Halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Supermarket Simulator. I tak jak pisaliście mi w komentarzu, chyba tę nazwę mojego sklepu musimy odrobinę zmienić. Będzie mnie to kosztowało jedyne 250 dolarów, ale dla was, dla widzów robię wszystko. Chodzi po prostu o to, aby nazwa mojego sklepu teraz brzmiała Czarny Market. Co prawda będę musiał odrobinkę zmniejszyć te napisy, tak mi się wydaje. Dodatkowo może wysokość tego też odrobinkę sobie zmniejszymy. Teraz zaczyna mi się to po prostu podobać. I jeszcze możemy teraz odpowiednio ustawić tekst i tło. No skoro ma być to czarny, no to myślę, że będzie czarny, więc tak będzie wyglądać to zdecydowanie lepiej. Natomiast ten żółty na czarnym, szczerze mówiąc, wygląda troszeczkę dziwnie. Nie wiem, czy nie powinien ten kolor bardziej taki, powiedziałbym, być nieco jasny. Niekoniecznie taki mocny żółty, tylko taki bardziej delikatny. I teraz wydaje mi się, że będzie po prostu w porządku. Proszę bardzo, niech to będzie żółty kolor, ale niech on będzie o taki jak tutaj. O, dokładnie. Teraz mi się podoba, więc niestety będę musiał wydać na to 250 dolarów, ale tak jak powiedziałem, dla was, dla widzów wszystko. Prosiliście mnie o to w komentarzach kilka razy, dlatego mam nadzieję, że wasze życzenie zostało teraz spełnione. Czarny market i pracownicy, którzy jak widzicie chyba też pracują na czarno, ponieważ w ogóle im nie chce się w tym momencie robić. Tutaj zostały jakieś produkty, ale ja muszę iść zobaczyć, jak wygląda sytuacja w sklepie. Mam 1789 dolarów i powoli zaczynam dochodzić do wniosku, że chyba zaczynam się odbijać od finansowego dna. Wygląda na to, że większość produktów znajduje się na swoich miejscach tutaj oto w tych regałach. Chociaż muszę wam powiedzieć, czekajcie, wejdźmy sobie tutaj w tablet, że chyba nie wszystkie produkty zostały zamówione. Między innymi nie widzę tutaj... Zaraz, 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 dlaczego papier toaletowy to jest? A, nieistotne. Ale zamówimy sobie sushi, które nie ukrywam, że jest bardzo drogie w zamawianiu, no ale przynajmniej będziemy mogli zarobić na nim odrobinę pieniędzy. Zamówmy jeszcze trochę sera żółtego i w gruncie rzeczy chyba będziemy mogli domówić sobie jeszcze troszkę innych produktów, tylko muszę podejść tu, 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 tu i zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Tak, ser żółty na pewno zamówimy sobie od razu. Patrzę jeszcze tutaj Coca-Colę będzie można sobie domówić. No i w gruncie rzeczy to pozostałych rzeczy chyba w sklepie jest dużo, chociaż tutaj tego sushi jest też odrobinkę mniej, to zamówimy sobie jeszcze jedną porcyjkę. No i w tej chwili będę miał do wydania jeszcze około 1000 dolarów. Tu wszystkie półki w miarę są pełne, ale możemy zamówić sobie jeszcze spaghetti. Tu wszystko bardzo ładnie wygląda, naprawdę nie można narzekać, ale brakło czekolady. Raz, dwa, trzy, myślę, tutaj sobie zamówimy. Tu jeszcze tych ciasteczek też trzeba będzie odrobinę domówić. Myślę, że makarony też. No i w gruncie rzeczy tak sobie tutaj teraz idę, rozglądam się. O, na pewno tą białą kawę trzeba będzie.
Jeszcze 800 dolarów nam zostało, to jeszcze to, tutaj troszkę płatków, na górze jeszcze więcej płatków, tu to też możemy sobie zamówić, no i w sumie wygląda to naprawdę dobrze, więc ja sobie teraz to wszystko kupuję. Pracownicy oczywiście już szybko i ochoczo zabrali się za noszenie tych wszystkich pudeł, co nie ukrywam, że zaczęło mnie bardzo cieszyć, natomiast ja w tym momencie pójdę sobie jeszcze o tutaj i zobaczę, jak wygląda sytuacja właśnie o w tym miejscu. To jest mój magazyn i myślę, że tutaj też będziemy mogli przejść się i złożyć jakieś zamówienie, bo widzę, że środków czystości odrobinę brakuje, soku pomarańczowego też już nie ma. Dalej mamy wodę, mamy tutaj kawę, mamy tutaj o, jedno pudełeczko z mydłami też możemy sobie dorzucić. W sumie nie, tego nie, bo to już zamawiałem 4 razy, to tego nie będzie trzeba. Tutaj mamy, słuchajcie, ziemniaczki, tak, w końcu się nauczyłem, że to są ziemniaczki, wreszcie, chyba po 40 odcinkach, słuchajcie, wreszcie się nauczyłem, że to są ziemniaczki. Dobrze, dołożymy sobie jeszcze to, jeszcze to, nie, nie dołożymy, bo już widzę, że się pieniądze <laughs> skończyły, ups, mały problem, a może to dołożymy? Też nie dołożymy, też brakuje, a może jajka chociaż sobie kupimy? Dobra, jajka mamy, to możemy sobie kupić, kurde, tych podstawowych produktów, słuchajcie, tutaj mi po prostu brakuje, aj, 23 centy, ale lipa, ale dobra, zamawiamy jeszcze to. No i teraz sytuacja jest taka, że zostało mi zawrotne 8 dolarów 39 centów. Natomiast ja teraz pójdę i zobaczę, jak wygląda sytuacja z cenami, bo tutaj w tym momencie z poziomu komputera mogę zobaczyć wszystkie ceny, które są w sklepie. Mogę zobaczyć, jaki jest mój zysk, mogę zobaczyć, jakie są moje marże i teraz naprawdę przez każdy jeden z tych produktów będę musiał przejść i zastanowić się, czy przypadkiem cena nie wymaga jakiejś zmiany. O, na przykład czosnek możemy sobie troszeczkę podrożyć, dlatego że tutaj średnia cena rynkowa wynosi 24,20, a ja sprzedaję go po 23,90. Oczywiście zmienimy sobie cenę o jednego dolarka i teraz moja marża wzrośnie do 13 dolarów i 90 centów. Moi pracownicy oczywiście cały czas będą teraz tutaj chodzić i roznosić towary po półkach, no a ja siłą rzeczy teraz będę musiał przejść i przeanalizować dosłownie każdy jeden produkt. O proszę, to jest właśnie to sushi, które przed chwilą sobie zamówiłem i tutaj sytuacja wygląda tak, że cena również poszła w górę. Niestety marża na takim jednym opakowaniu nie jest duża, bo to jest niecałe 7 dolarów, a jednak koszty zakupu są po prostu ogromne. Dlatego bez wahania zmienię tutaj cenę nawet na 28,29, żeby troszeczkę sobie odbić tę marżę. Widzę również, że stek tutaj jest dość tani w moim sklepie, co również działa bardzo niekorzystnie. Oczywiście mamy też ograniczoną ilość steków w moim sklepie, więc tym bardziej wrzucimy sobie cenę, która będzie odrobinkę wyższa. Jeżeli ktoś ma kupić, to niech przynajmniej zrobi to tak, bym po prostu na tym zarobił. Chodźmy zobaczyć dalej, jak wygląda tutaj sytuacja, ale widzę, że tu wszystko raczej jest dobrze zrobione.
Chociaż akurat jajka mogłyby być nieco droższe, myślę, że zamiast 6,39 możemy zrobić 6,59. Dalej idę i porównuję sobie ceny i tu naprawdę wszystko wygląda po prostu ładnie. Dobrze, przewińmy troszeczkę. I teraz tak, każdą jedną cenę muszę teraz tutaj zobaczyć, spojrzeć na nią i proszę, cukier puder, jak widzicie, jest dość tani. Myślę, że możemy tutaj spokojnie postawić cenę nawet 13,39. Będzie to cena, za którą spokojnie będzie można to po prostu sprzedawać, bo idea mojego sklepu jest taka, by odrobinę drożej sprzedawać wszystkie produkty od cen, które są normalnie na rynku. Mój sklep to jest taki sklepik osiedlowy. Takie coś, co jest w sumie blisko, gdzie wszystko można znaleźć. Nie ma jakiegoś turbo wielkiego wyboru, ale jeżeli potrzebujesz coś na szybko, to bez kłopotu wszystko u mnie znajdziesz, oczywiście płacąc odrobinkę wyższą cenę. Podejrzewam, że w przyszłości będę musiał nieco zmienić mój model biznesowy i na przykład będę inwestował w inne produkty. Zobaczymy, czas pokaże, ale widzę, że idzie mi to naprawdę bardzo dobrze, bo praktycznie wszystkie ceny w tym momencie są minimalnie wyższe od średniej rynkowej. To oznacza, że jeżeli ktoś będzie chciał przyjść do mnie na zakupy, to będzie w stanie kupić wszystko to, co tutaj znajdzie, oczywiście płacąc nieco wyższą stawkę niż u konkurencji. Mamy jednak butelkę wody, która, nie oszukujmy się, jest zdecydowanie za droga, bo gdzie indziej można ją kupić prawie o dolara taniej. A to oznacza, że będę musiał zmienić jej cenę i myślę, że butelka wody będzie teraz u mnie kosztować 2,99, także obniżka i cena teraz jest zdecydowanie niższa. Obniżka jest spora. Tak samo tutaj cukier puder, również cena jest odrobinkę moim zdaniem przesadzona, więc zrobimy sobie 4,89. Dalej mamy makaron, który również moim zdaniem jest odrobinkę za drogi, więc damy 4,09 i tutaj na przykład olej, który jest już ekstremalnie drogi i obniżam cenę o 1 dolara. Idąc dalej, mamy mąkę, mamy chleb krojony i to wszystko jest ok. Dalej mamy jeszcze płatki i jak widzicie przeszedłem sobie teraz przez listę wszystkich produktów. Swoją drogą muszę jeszcze podejść tutaj i zobaczyć jedną rzecz. Czy cena jest ustawiona? Jest. Dobrze, już się bałem, że nie jest, ale jest. No i teraz tak, moi pracownicy będą oczywiście tutaj sobie chodzić, chociaż mam wrażenie, że drugi pracownik w tym momencie gdzieś się obija, ale może to jest tylko mylne wrażenie. Może on sobie chodzi gdzieś po magazynie albo rozkłada towar i ja tego nie wiem. No gdzie jest tutaj ten pracownik, bo ja go nie widzę, słuchajcie. No nie, no nie ma tego. Zaraz, tu chodzi jeden gość. Dobra, jest, już jest, okej, dobra, w porządku. Otwieramy w takim razie sklepik i będziemy handlować. Jestem bardzo ciekawy, ile dzisiaj będę w stanie zarobić, no bo oczywiście każdy kolejny dzień to nowe wyzwanie, no i oczywiście w każdym kolejnym dniu musimy zarabiać jeszcze więcej pieniędzy. Pamiętajcie o tym, że w mojej okolicy... Momencik, nie, nie to chciałem. O, M.
Halo, M. Chcę zobaczyć mapę. Nie, kurde, baseball, moment. M, O. W mojej okolicy otworzyło się całkiem sporo różnego rodzaju sklepów. Ja mam zamiar wykorzystać te sklepy. Oczywiście wcześniej będę musiał uzbierać sobie na jakiś środek transportu, żeby można było na spokojnie po prostu tam jeździć. Natomiast na razie kupiłem sobie, to zresztą w poprzednim odcinku, kupiłem sobie bardzo dużo owoców i warzyw naprawdę w bardzo okazyjnych cenach. No i teraz sytuacja wygląda tak, że ja na koncie mam mało pieniędzy, mam też dość sporo kredytów, pracownik jeden już zaczął tutaj stać, co jest dla mnie niezrozumiałe, ale może faktycznie on ma jakiś problem z pracą u mnie, nie wiem. Tak czy inaczej podejdę sobie tutaj i zobaczę... Nie to, zaraz, jeszcze raz. Bank. Płatności. Mam jeden dzień na zapłacenie tego, no to dobrze, to mogę w takim razie zapłacić to jutro, bo to jest jeszcze jeden dzień, który mi pozostał i będę musiał oddać zaledwie <laughs> 440 dolarów. No i w sumie to mi się w ogóle nie podoba. Aha, a tutaj jest spłata raty, tej dużej raty i będę codziennie płacił 839 dolarów. No powiem wam, że to są naprawdę duże pieniądze. No tak, ale nic na to nie poradzę, a klient czeka na wagę, więc chyba będzie trzeba tu podejść. Nie, jest ziomeczek, który mu pomoże. O, a klient czeka tutaj, żeby go skasować. Dobrze, no to lecimy. Fryteczki dla pana, troszkę rybki, czekoladki i jajeczka i razem się uzbierało zaledwie 53,20. Naprawdę, gdyby to było 150, to bym się dużo bardziej... Ale niestety gość tutaj zrobił jakieś malutkie zakupy. Dobrze, no to my szybciutko tutaj sobie skasujemy kolejnego ziomeczka. O, a ten to co kupił takiego drogiego, słuchajcie. Czekajcie, pomidory, aha, wziął pomidory, słuchajcie, kilo 68, czyli gość za pomidory zapłaci mi tutaj 45 dolarów. O, to jest dobry gość, bo ja na nim zarobię chyba tutaj dzisiaj z 50 dolarów, spokojnie, bez problemu, przecież ja tu te pomidory to kupiłem za pół ceny. No to gość wziął naprawdę dużo drogich pomidorów, bardzo mnie to cieszy, że tak to właśnie tutaj wygląda. I mamy 405 dolarów już na koncie. Pamiętajcie, że teraz codziennie będę musiał oddawać mniej więcej 1000 dolarów po prostu bankowi. W ogóle te regały są tak ustawione, że ja mam skojarzenie, jakby tu była jakaś przebieralnia. Jak ja bym miał tutaj normalnie jakiś sklep odzieżowy i tam byłaby po prostu przebieralnia. No ale mamy tutaj zwykły sklep, czekamy po prostu na kolejną dostawę półek, kolejną dostawę regałów, żeby można było jeszcze więcej produktów mieć na półkach. Raz, dwa, trzy, 4 dolary, dziękuję bardzo. Pan się nie zorientował, że 4 centów mu nie wydałem. Mogę być winny grosik? Oczywiście, że tak, nie ma żadnego problemu, pan sobie poszedł, więc w sumie możemy teraz poczekać na kolejnych klientów. Mamy 30 poziom sklepu, więc warto by się tutaj było po prostu jakoś bardziej dynamicznie rozwijać. Chciałbym wreszcie powiększyć ten sklep w taki sposób, żebyśmy tutaj mieli naprawdę coś pięknego. No ale na razie jedyne, co bym mógł zrobić, to pomalować ścianę. O, oj, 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 momencik, coś się rozwaliło, zaraz zbieramy śmieci. O, pani już tutaj przyszła, ja idę wyrzucić te śmieci do kubła, bo tu oczywiście mamy panią sprzątaczkę, która przychodzi i też, jak widzicie, robi porządek, no ale w gruncie rzeczy w tym momencie uporałem się z tym sam. Dobrze, idziemy teraz skasować jeden z mniejszych zakupów, jakie możemy tutaj sobie zrobić, co oczywiście w ogóle mi się nie podoba, bo w tym momencie zarobię bardzo mało pieniędzy. Zaledwie 22 dolary i 43 centy, ale ja myślę, że jest na to sposób.
Wystarczy, że teraz spróbuję wydać tej pani jakieś takie pieniążki malutkie i zobaczymy, ile tutaj gra pozwoli mi tak naprawdę ogarnąć reszty. O, słabo trochę. Dobra, dorzućmy jej jeszcze 2 dolary. Jeszcze nie? O. Tak, to jest kradzież, ja wiem o tym, ale ja po prostu zrobiłem to tylko po to, żeby zarobić 10 więcej dolarów na pani. Zdaję sobie z tego sprawę, ale mam nadzieję, że pani wróci jeszcze do mnie za jakiś czas. Proszę bardzo, ktoś tutaj wziął sobie jakieś steki. I teraz mamy do wydania zaledwie 8 dolarów i 87 centów. Braknie mi tutaj 2 centów, więc będę winny grosik i oczywiście pan się nie zorientuje, bardzo mnie to cieszy. Dobrze. 1100 dolarów. Klient czeka na wagę. No tak, ale to tam mamy pana, który oczywiście pomoże i bez żadnego kłopotu będzie w stanie obsłużyć tamtego klienta. Bardzo dobrze. Teraz troszkę soczku, troszkę serków, więcej soczku i jeszcze dodatkowo sushi. A sushi jest fajne, bo jest drogie i za jedno takie pudełko gość jest w stanie zapłacić ponad 20 dolarów. 66,52 i zapraszamy ponownie. Kolejny klient. Mam nadzieję, że dzisiaj na koncie będziemy mieli na koniec dnia ponad 4000 dolarów, bo jeżeli tego nie będzie, to będzie malutki problem. Oj, chyba pani tutaj dużo, dużo papieru toaletowego wzięła. 5 dolarów, 5,50 i teraz robimy eksperyment. Znowu pani się nie zorientowała, czyli tak naprawdę do 10 centów to ja mogę nikomu nie wydawać i w gruncie rzeczy jeden, drugi, trzeci, dziesiąty, setny klient i będę w stanie zarobić naprawdę sporo pieniędzy. Dobra, tutaj klient sobie waży, za chwilę pewnie pójdzie sobie skasować te wszystkie produkty. Jest 5:46, więc ja od razu zaświecę światło. No i teraz mamy znowu jasno w sklepie, bo ja oczywiście oszczędzam nawet na prądzie, bo jakby mogło być inaczej. Swoją drogą ja chyba nie płaciłem żadnych czynszów. Co tutaj ktoś marudzi, że czegoś nie ma? Ja chyba nie płaciłem czynszów. Momencik, muszę tutaj podejść i zobaczyć teraz, jak wygląda sytuacja, bo mamy zarządzanie, mamy rachunki. Aha, jutro dopiero będę to płacił. No i jak widzicie, czynsz i rachunki tutaj są bardzo, bardzo wysokie. W ogóle mi się to niestety nie podoba, no ale nic na to nie poradzę. Żeby teraz na spokojnie móc tutaj działać, to ja będę dziennie wydawał ponad 1000 dolarów z mojej kasy. Tak czy inaczej idziemy teraz kupić, obsłużyć kolejnego ziomeczka. Niestety zrobił bardzo małe zakupy za zaledwie 27,47. Kolejna pani, oj, widzę, że tutaj olej na przeczyszczenie i od razu papier toaletowy i do tego jeszcze kawa, stek i parę innych produktów. Pani płaci gotóweczką i mam do wydania zaledwie 7,50. O, i 2 centy będę dłużny i pięknie. No jak jest kradzież, 2 centy tylko byłem dłużny, no bez przesady. To tu inni się nie orientowali, że im zabierałem mniej, a pani się zorientowała, pani umie liczyć, pani była dobra z matematyki, chyba że to była właśnie jakaś moja nauczycielka z przeszłości i wtedy się zorientowała, że coś tutaj jest nie tak. A takich klientów jak ten pan to bardzo lubimy, ponieważ oni zostawiają u nas mnóstwo pieniędzy i jeszcze kupują towary, na których jest wysoka marża, co nie ukrywam, że cieszy mnie podwójnie. A tutaj mamy kolejną panią, która płaci gotówką, odliczona kwota i nie może znaleźć brązowego cukru. No trudno, skończył się, zapraszamy jutro, powinien już być. Tak czy inaczej widzę, że tutaj część półek jest po prostu pusta, więc moi pracownicy roznoszący towar powinni się wziąć za robotę.
Wygląda jednak na to, że radzą sobie naprawdę dobrze, ponieważ nie widzę ich ani w magazynie, o, tutaj jeden gość sobie chodzi, nie widzę ich również przed sklepem, a to też jest dobry znak, bo to znaczy, że są po prostu w pracy. Wybiła godzina 21, ale jeszcze mamy tutaj do obsłużenia kilku klientów i takich, którzy biorą owoce i warzywa, również bardzo lubię, ponieważ to są klienci, którzy kupują chyba najbardziej opłacalne dla mnie produkty. W związku z tym zrezygnuję teraz ze swojej marży odrobinkę i dam panu o 2 centy więcej, ponieważ udało mi się wcześniej okraść poprzednich klientów. Tak czy inaczej pójdziemy teraz tutaj sprzedać, czy właściwie sprzedać produkty, czyli obsłużymy kolejnych klientów i mamy 82, 50, 58. Powinienem teraz wypuścić taki komunikat, że szanowni klienci, zbliża się godzina zamknięcia sklepu, prosimy o kierowanie się w stronę kas. Wygląda jednak na to, że niektórzy klienci nic sobie z tego nie robią, dalej robią zakupy, a niektórzy wręcz przed chwilą nawet weszli do sklepu. Kolejny tutaj delikwent przyszedł sobie w tym momencie, no i oczywiście będzie miał zamiar zrobić za chwilę zakupy. Nie będę go oczywiście wyganiał, wolę zostać po godzinach, zrobić nadgodziny i zarobić więcej, tak jak tutaj na przykład na tej pani, która kupiła sobie 3 razy tabletki do zmywarki za jedyne prawie 70 dolarów łącznie. W sumie oczywiście wyszło jej ponad 106 dolarów, co jest bardzo dobrym wynikiem, no i mamy, jak widzicie, 3424 dolary już na koncie. Obawiam się, że 4000 dolarów może być niestety nieosiągalne, chociaż z drugiej strony jest jeszcze kilka osób, które będą się kasować. Tak jak na przykład tutaj pan, który zaczął od czosnku, wziął sobie również troszkę frytek. Do tego wziął jeszcze kilka innych produktów, zapłaci kartą jedyne 49 dolarów i 8 centów. 3505 dolarów. Nie można znaleźć pomidora. Czy naprawdę wszyscy ludzie tak rzucili się na pomidory, że kupili wszystkie? No, tak mi to właśnie wygląda. Swoją drogą ja osobiście za pomidorem nie przepadam, no ale wygląda na to, że tutaj pomidory po prostu się skończyły. Swoją drogą bym mógł tutaj dołożyć jeszcze jedno miejsce, gdzie te pomidory są po prostu ułożone, ale to będę mógł zrobić dopiero za jakiś czas. Tutaj mamy marcheweczkę, tutaj mamy jabłko i akurat pomidorka to nigdzie nie widzę. Troszkę szkoda. A tutaj mamy jakiś czosnek albo coś innego, nie wiem co. W każdym razie mamy chyba ostatniego klienta. Nie, jeszcze tutaj jest jeden. Czy gdzieś jeszcze nie krząta się jakiś drugi? Chyba nie. No ale mamy jeszcze dwóch klientów. Jeden będzie ważył, a drugi w tym momencie, czekajcie, nie, drugi się już skasował. Więc teraz został nam tylko i wyłącznie ten pan, który jak widzicie raz ma czarne włosy, a raz ma fryzurę całkowicie siwą. W zależności od tego chyba z jakiej strony sobie na tego pana po prostu spojrzę. Tak czy inaczej pan tutaj też weźmie kilka bardzo fajnych produktów, mogę sobie nawet tutaj podejść. Sushi, pieczarka, płatki, mleko, jajka, pizza i musaka. I to wszystko już przekracza 100 dolarów, a jeszcze pan tutaj dołożył sobie stek, drugi stek i trzeci stek i razem mamy 153 dolary i troszkę centów, więc nie mamy 4000 dolarów na koncie, ale absolutnie nie można narzekać na ten dzień. 3810 to mimo wszystko jest wynik, uważam, bardzo dobry. 42 klientów było zadowolonych, oczywiście niektórzy klienci narzekali na to, że wydałem niepoprawną resztę, inni, że jest za drogo, a jeszcze 6 klientów nie znalazło poszczególnych produktów. Tak czy inaczej zakończyłem dzień z zyskiem, co nie ukrywam, że bardzo mocno mnie cieszy.
Teraz oczywiście musiałem wydać automatycznie 420 dolarów na zaopatrzenie tak naprawdę sklepu, a tak naprawdę nie jest to takie typowe zaopatrzenie, co po prostu utrzymanie moich pracowników. Teraz jednak podejdę i wydam pieniądze w związku z tym, że muszę zapłacić na przykład różnego rodzaju raty. Rata kredytu jedyne 440 dolarów. Dalej, jeżeli wejdę sobie tutaj i wezmę sobie na przykład zarządzanie, to muszę zapłacić 100 dolarów rachunków, a także 65 dolarów czynszu. Oznacza to, że teraz na moim koncie zostało niecałe 2800 dolarów. Nie jest to oczywiście najkorzystniejsza sytuacja, biorąc pod uwagę fakt, że pasowałoby uzupełnić zapasy w sklepie. Natomiast kolejny problem jest taki, że jeżeli chcę uzupełnić te zapasy w miarę, w jakiś hurtowy sposób, to będę musiał teraz poświęcić bardzo dużą ilość czasu. Wyświetlmy sobie teraz może mapkę, ponieważ będę chciał podejść może kawałeczek gdzieś tam dalej, road closed, ale czy ja tutaj będę w stanie przejść? Może mi się uda. Słuchajcie, pomiędzy tymi budynkami jest szansa znaleźć taki skrót i to jest w sumie dla mnie bardzo dobra wiadomość, bo tu jest taki sklep, tu jest hurtownia, do której jak się wchodzi tutaj? Halo, tu jakiś śmietnik, tu się nie wchodzi chyba. Chyba że ja tu nie mogę wejść póki co, bo może tutaj są produkty. Tak, słuchajcie, to jest sklep z alkoholami. Ewidentnie. No dobrze, no to jeżeli to jest sklep z alkoholami, to ja jeszcze nie mam alkoholi, więc nie mogę ich tutaj w tym momencie sprzedawać. To chodźmy w takim razie do ogródka. Coś takiego, co garden się nazywa. Podejdźmy i zobaczmy, co tam można by było kupić, bo w gruncie rzeczy to teraz zależy mi na tym, żeby uzupełnić ten sklep jak najtaniej. Niestety nie mam tutaj jakiejś wielkiej możliwości. Aha, garden to jest po prostu park. No świetnie, no to poszedłem sobie teraz, żeby zobaczyć fontannę. Hopla! I możemy się wykąpać i zaoszczędzić pół dolara na prysznicu. Dobra. Zostawmy w takim razie żarty na bok i teraz tak, tutaj jest coś takiego, tu jest Meat and Dairy, słuchajcie, to jest dobre, a tu jest park, no to do parku drugiego to nie będziemy sobie chodzić. Tutaj możemy jeszcze jakiś sanitarial supply, to tutaj też będzie trzeba za jakiś czas sobie podejść, może nawet tak zrobimy, podejdziemy sobie tutaj, żeby zobaczyć, jakie są tu jeszcze produkty, bo to jest po drodze, to jest, słuchajcie, po drodze, nie, to jest janitorial, jakoś się to tam czyta, nieistotne, ale oczywiście to są artykuły sanitarne, więc możemy znaleźć tutaj na przykład, o, możemy sobie kupić, myślę, że to sobie kupimy tutaj, a, bo tu są jeszcze pudła, słuchajcie, które sobie czekają w takim razie na dostawę, ale to dobrze, to jak to jest tak, tu jest wybielacz, dobra, wrzucamy wybielacz, wrzucimy papier toaletowy, myślę, że nawet, słuchajcie, papier toaletowy to ja sobie tu wezmę teraz, a ze 3 razy, spokojnie, no i ja będę musiał te wszystkie pudła, słuchajcie, przynieść, ale to pewnie zrobię poza odcinkiem, no bo nie będę was katował tutaj noszeniem tych wszystkich pudeł. Dobra, zostawmy sobie te pudła. Dalej, co tu jeszcze jest? O, dishwasher, proszę bardzo, weźmiemy sobie teraz tabletki do zmywarki raz, weźmiemy sobie od razu tabletki do zmywarki, jakie to jest drogie, 81 dolarów, słuchajcie, to kosztuje. Weźmiemy sobie tabletki do zmywarki 2.
Co ja jeszcze tu znajdę? O. Jest na przykład środek czyszczący. Myślę, że tutaj możemy spokojnie wziąć takie środki czyszczące razy 3. Tak, mi się wydaje, że razy 3 to będzie dobrze. Tak, pyk, 2. Teraz 3, tutaj. No i chyba myślę, że z tego sklepu to ja już mam naprawdę wszystko. Na pewno będzie trzeba jeszcze podejść do tego owocowego, warzywnego. Okej, ale tu jeszcze podejdę, czy czegoś przypadkiem innego nie ma. Ale chyba nie ma, nic innego kupić nie mogę, bo oczywiście nie wszystkie towary mam odblokowane. Ale w sumie i tak wygląda to całkiem dobrze. Te wszystkie pudła będę musiał sobie zanieść, ale wcześniej, słuchajcie, wybierzmy się jeszcze na malutką wycieczkę, mianowicie tutaj. A, czekajcie, a co jest tu? Tu jest Liquor Store, to tu byliśmy, tu jest Garden, tu jest stacja paliw, to jest oczywiście mój market, tu jest Deli and Grocery. No to tutaj też idziemy, tutaj też sobie pójdziemy, ale to jak pójdziemy, to po drodze weźmiemy oczywiście jedno pudło papieru toaletowego, bo będziemy przechodzić obok mojego sklepu. Żeby nie robić pustych kursów, to ja oczywiście szybciutko przyniosę sobie teraz jedno pudło i postawię je gdzieś, o, tutaj w to miejsce. Teraz podejdziemy sobie do tego kolejnego sklepu, który już widzę gdzieś tam w oddali. Szybciutko tutaj przebiegniemy teraz na zielonym świetle, szybciutko przejdziemy sobie przez zatoczkę autobusową i hopla na czerwonym świetle na drugą stronę. Tutaj jest coś takiego, co nazywa się Deli and Grocery i w sumie jestem bardzo ciekawy, co my tutaj znajdziemy. Powiem wam, że naprawdę produktów jest tutaj bardzo dużo. Zacznijmy od klasycznych rzeczy, czyli od makaronu. Wrzucimy sobie tutaj jedno pudło makaronu, wrzucimy od razu pudełko numer 2. O, dobra, mamy tak. Teraz widzę, że tutaj jest masło, a to masło to tak sobie stoi po prostu na zewnątrz, nie stoi w żadnej lodówce ani nic, no widać nie. Ile mogę pieniędzy tutaj przeznaczyć? Myślę, że tak do 1500 dolarów bez problemu. Teraz mamy olej, okej, raz olej. Ja bym tutaj normalnie chciał zatrudnić sobie jakiegoś pracownika, który by jeździł mi po tych wszystkich punktach i kupował te produkty, ale nie wiem, czy to będzie możliwe. Jeżeli wiecie, czy to jest możliwe, napiszcie mi o tym po prostu w komentarzu. Wrzucamy teraz tutaj chlebek tostowy, bo oczywiście na chlebku tostowym też zarobić sobie troszeczkę można. Dalej mamy tutaj, o proszę, mamy na przykład taką oto kawę. To jest bardzo fajny produkt. Dobrze, to weźmy od razu drugi. Proszę bardzo. Czyli tutaj mamy taki, powiedzmy, sklep z codziennymi produktami. Dalej, tu znajdziemy na przykład o to, pyk, już mamy. Dalej znajdziemy spaghetti, ależ tutaj jest tych wszystkich produktów, słuchajcie. Oj, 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 jest cukier. Raz, już bierzemy to. Dwa, trzy, cztery, o, jeszcze jeden. Jeszcze jeden, dobra, pięć. Jeszcze jeden, bo tych cukrów to tutaj muszę wziąć więcej, bo mi się po prostu one pokończyły. Teraz jak to sobie wyjmę.
Teraz będzie trzeba to wszystko tutaj przenosić. Czy wy sobie wyobrażacie, ile to będzie pracy, żeby to wszystko ogarnąć? Przecież to będzie masakra, żeby każde jedno pudło teraz do mojego sklepu po prostu przynieść. Ale widzę, że tutaj jest naprawdę dobrze wyposażony sklep. Zostawmy go na razie. Nie będę tutaj w tym momencie brał każdego jednego produktu. Idę zrobić malutki eksperyment, bo ja pewnie poza odcinkiem będę sobie tutaj teraz biegał i po prostu te wszystkie pudła dostarczę do naszego sklepu. Natomiast w międzyczasie zrobię malutki eksperyment. Co się stanie, jeżeli ja postawię to pudło gdzieś w tym miejscu? Czy mój pracownik zareaguje i je po prostu weźmie? A my teraz pójdziemy jeszcze w jedno miejsce, a mianowicie tutaj, Meat and Dairy. Tak się to nazywa, także tam będziemy mogli kupić różnego rodzaju produkty mięsne. Wydaje mi się, że jeszcze $1000 będę musiał przeznaczyć na zakupy w tym ogólnym sklepie, w którym byliśmy przed chwilą. Natomiast na razie nie będę do niego jakoś bardzo często gonił, no bo teraz muszę po prostu sprawdzić jeszcze właśnie tą masarnię. Podejdźmy sobie gdzieś tutaj, jest Meat and Dairy, proszę bardzo, i co my tutaj możemy znaleźć? Między innymi, o, mleko. Okej, no myślę, że mleko jak najbardziej możemy sobie już zamówić raz. Mleko dwa, okej, dobrze, mamy to. Co następne? Tutaj są jajka. No, widzę, że tutaj nie tylko i wyłącznie jest to masarnia, tylko jest to po prostu sklepik, w którym są różnego rodzaju produkty odzwierzęce. W sumie fajnie. Inne jajeczka, mniejsze opakowanie. Oczywiście jak klient chce, to klient sobie kupi, więc teraz dokupimy sobie jeszcze jedno takie opakowanie. Czy my tutaj znajdziemy coś takiego jak steki albo coś właśnie podobnego? Ser żółty, proszę. Ser żółty raz, ser żółty dwa. I kolejne pudełeczko już jest tutaj. Dalej. Mozzarella. Myślę, że dwa pudełka mozzarelli to jest absolutne minimum, które powinniśmy sobie tutaj zrobić. Ja wiem, że teoretycznie mógłbym podejrzeć, jak wygląda sytuacja w moim magazynie, ale jednak zależy mi na tym, żeby po prostu w moim sklepie była przede wszystkim różnorodność produktów, żeby każdy mógł sobie wybrać dokładnie to, po co po prostu przyszedł. Zobaczmy teraz dalej. Tutaj znajdziemy na przykład parmezan. O, to parmezan możemy sobie tutaj wrzucić raz i parmezan wrzucimy tutaj dwa. Widzę, że naprawdę tutaj jest bardzo duży wybór produktów. Dalej, weźmiemy sobie jeszcze na przykład tuńczyka. O, tuńczyk raz. Dalej, tuńczyk dwa. Mamy tuńczyka. Co tutaj jeszcze znajdziemy? Łosoś. Łosoś, proszę bardzo. Weźmy sobie łososia, on jest za drogi, nie będę go teraz brał jakoś. A z drugiej strony stek. 172 dolary za jedno pudło steków. Po prostu, to jest bardzo, bardzo dużo. Dalej, mamy tutaj duże sushi. No to bierzemy duże sushi, pyk. Tutaj mamy sushi mate, czy mate, czy jak to się tam czyta. Jedno opakowanie, bo nie stać mnie na więcej. Dalej, mleko w butelkach, proszę. Też sobie weźmiemy. Już nie mam gdzie tutaj układać tego, bo jest po prostu tak ciasno. Dalej, kurczak. Oj, kurczak to na pewno tutaj kilka pudełek będzie trzeba. Myślę, że spokojnie. Czekajcie, bo nie mam miejsca. O, kurczak raz. Gdzie tutaj jeszcze jest kurczak? Jest kurczak dwa.
I co? Kurczak 3 robimy. W tym pudle jest mało kurczaka, więc słuchajcie, myślę, że kurczak 3 jeszcze. Zostanie nam 1500 dolarów. Okej, kurczak 3. I co tu jeszcze zostało? Sushi, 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 stek był. To było, to było. To było. To było, nie, tego nie było, tych jajek nie było. To jedno pudełeczko jajek i w sumie chyba to jest tyle. Podejdę sobie teraz do sklepu. Szkoda, że tu nie ma jakiegoś, słuchajcie, przejścia. A może jest? A może jest? Moment. Ja chyba idę w dobrym kierunku, bo tu jest stacja paliw. Ja idę teraz, słuchajcie, w stronę stacji paliw, więc nie. Ale ja mogę iść tędy. I tu jest skrót, patrzcie na to. Przecież mój sklepik powinien być... Halo? Gdzie jest mój sklepik? Aha, dobra, mój sklepik jest po tej stronie ulicy. No, to wszystko się zgadza. No i teraz powstaje pytanie, czy moi tutaj pracownicy ogarnęli to wszystko. Ogarnęli. I to jest bardzo dobra wiadomość. Więc teraz, poza odcinkiem, będę musiał po prostu pobiegać do tych wszystkich sklepów i uzupełnić zapasy dużo taniej, niż gdybym to zrobił z poziomu komputera. Więc ile zarobię w kolejnym odcinku? Przekonamy się niebawem. Do zobaczenia!